Fajnie, wybieg. Na koni. Wybieg na koni.
A Daria, możesz? Daria! Tak, bardzo się cieszymy naprawdę, że wszyscy przyszliście. Brakuje jeszcze chyba paru osób. Mate- a jest Mateusz?
Nie.
Właśnie, no mało. Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że mogliśmy połączyć dzisiaj dwa kluby i chcieliśmy to zrobić taką naszą wspólną wigilię, ale nie do końca jak to się wszędzie odbywa, tylko troszeczkę chcieliśmy wam dać jakiś prezent. Chcieliśmy wam dać jakiś prezent od nas i żebyście wy dali nam prezent od siebie. Będzie, długo myśleliśmy nad tym, co to będzie i w końcu wpadliśmy na bardzo, mam nadzieję, że fajny sposób. Chcieliśmy, żeby za chwilę każdy z was na tej kartce i tą kartkę jakoś ukradlimy gdzieś, mam nadzieję, zawiesimy, żeby była w widocznym miejscu i każdy mógł sobie przeczytać, żeby każdy z was napisał, co w tym roku, który za niedługo się skończy, osiągnął w CrossFit Mjollnir, co było dla niego ważnego, a drugie zdanie napisał, co chce osiągnąć w CrossFicie w przyszłym roku i podpisał się imieniem i nazwiskiem potem. Okej? Okej?
Słuchaj, teraz możemy podejść do partnera, osiągnęliśmy coś niesportowego, to też możecie pisać.
Co wam CrossFit Mjollnir tak naprawdę dał w tym roku? Co dzięki temu tak naprawdę wam zmieniło się w życiu lub waszym sportowym czy, czy osobistym i co chcecie dzięki CrossFit Mjollnir w przyszłym roku tak naprawdę uzyskać? Chcielibyśmy, żebyście, nie wiem, dwójkami czy trójkami, z każdej strony, obojętnie czy to będzie do góry nogami, czy nie, napisali dwa takie zdania, żeby były widoczne, żebyście mogli też to przeczytać i sobie spokojnie nagrać i zrobić zdjęcie. Tyle tak naprawdę.
To chodź pójdziemy po ciasto.
To dawaj to ciasto nagramy od razu.
Jemy to ciasto?
A pokaż kolczyki najpierw do kamery.
<laughs> Co? <laughs> Nie było czasu na taką dekorację jak zawsze.
Bardzo. Ketle pokażemy.
Tak. Jakie, jakie takie ketle?
Choinka. Piękne. Monika Kisiel.
<laughs> Moniutek.
Konia. You, you know what is it?
Hey, I'm trying to understand.
You know what is it? You understand everything?
Yeah, wszystko. Wszystko rozumiem.
Wszystko.
Andrzej? Wow. Andrzej mu zrobił i wyrwie dziewięćdziesiąt pięć kilo. Tomek! Tomek! Gdzie jest? Żywego mięsa.
You know? Cyrylicą piszesz?
Razem czy osobno?
Co tu za obżarstwo odchodzi?
Po treningu można. Chcesz?
Za chwilkę.
Kawałek?
Za chwilkę.
Za chwilkę to nie będzie.
Hakman od tygodnia nie jadł.
Bardzo dobry tatar.
Brawo Malwa.
A, to Malwina robiła?
No, w Lidlu kupiła. O tak, naprawdę. Co tam Magda w pieprze?
Tatara! Na masę!
Dziewczyny, zdjęcie?
Tak, tak. Mhm.
Już się znamy na tym.
Zdjęcie, uwaga!
Tata.
Masz Maciek tatara. Maciek, masz tatara, bo, bo już nie ma.
Masz tatara.
Ja zjadłam ostatnią łyżkę.
Obżartuchów nagramy. Jak ciasto?
A Romer zjadł dwa kawałki.
Ja idę Marzeny spróbować, bo ona zajebiste ciasto robi.
Marzena.
Mania, gdzie kupiłaś? Gdzie kupiłaś?
Paula Kaska sama chodzi, może ją zawołać.
Co? Prezent? Muszę najpierw ściągnąć od ciebie, nie?
Uśmiechnij się do kamery.
Powiedz dwa słowa do kamery.
Kocham cię. Czemu trzymasz tą rękę na moim ramieniu?
Już ten.
Romek, a gdzie są te prezenty, które obiecałeś?
No właśnie.
W torbie.
Ja nie, ja ciebie prosiłem.
Nie, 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 nie będę robiła.
Mamo, pozdrawiam.
Będziesz T V N.
To nieprawda, że zrobiłem się workout, zrobiłem dobrze.
A ja byłam blisko. Zdjęcie?
Gwiazdy.
Gdzie alkohol?
Uwaga, fotę robimy. Uśmiech?
Nieprawda, nie robisz foty.
No, po tym, że nie wstałeś trzy dni z łóżka, jak ja to zrobiłem.
Co to takiego było?
Co to było?
Może to nie związane z klubem było.
Tak, tak. W ogóle, że dwadzieścia kilo mniej może.
Ej, no ale to prawda, no to prawda.
No to pisz.
Co tam, Paula,
Ale jakie ma D, nie?
Pierwsze wyśnione, wymarzone muscle upy w tym roku.
Ja bym powiedział jak małe S.
A na przyszły rok?
Jeszcze silniejsza, jeszcze szybsza, najlepsza.
Romek, serio?
Fotę robię.
Fotę robisz?
No.
Ale trzeba, trzeba go tak zaakceptować.
Też czujesz, że się odpychasz od wody, nie?
Tak, no i ten Rommel, wiesz.
Wiem, wiem.
Ciach tym sekatorem.
No. Boli mnie to i niechętnie przychodzę, ale, ale trudno, trzeba. Ból mija.
Moim zadaniem na dwa tysiące szesnasty jest dogonić Rommela. On jest moim wzorem.
Dogonić tam mało, dojechać go. Dziada.